Czołem, rozbitkowie! Witajcie w kolejnym odcinku Castawaya i to jest odcinek Madzia. Gdzie ty jesteś? Który to jest odcinek?
Czwarty.
No właśnie, a dlaczego jest czwarty, skoro powinien być trzeci?
Dzień dobry.
Dlatego, że na kanale Madzi jest odcinek trzeci, bo teraz zdecydowaliśmy się, że będziemy robić dwa odcinki we wtorek, a nie jeden. Co ty na to?
Wszystko specjalnie dla was.
No właśnie, stwierdziliśmy, że dwa razy więcej Castawaya to lepiej niż gorzej, więc teraz macie inny odcinek u mnie, inny u Madzi, więc jeżeli chcecie zobaczyć poprzedni odcinek, to możecie po prostu wbić na kanał Madzi, <laughs> bo tam on jest.
Tak, zapraszam.
I u Madzi zawsze się odcinki będą pojawiać o godzinie 15, a u mnie o godzinie 17.
Subskrybujcie Maćka, cycki do góry, Maciek najlepszy, Legia Warszawa.
Nie, bez Legii, bez Legii, wystarczy. Może ktoś będzie to jakiś kibic, nie wiem, Górnika Zabrze. Legia też jest dobra, ale Górnik Zabrze też. W każdym razie subskrybujcie ten kanał, bo ścigamy się i chcemy dolecieć do miliona w ten rok. Nie wiem, czy to się uda, ale może się uda. I mamy dyniowe ciasto.
Uda się, uda.
Dlaczego mamy dyniowe ciasto?
Daj, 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 bo ja miałam dla Boryska mieć. No, ja go przywitać muszę.
Właśnie ja już prawie je zżarłem. Mamy jeszcze jakieś jedzenie. Idziemy dzisiaj szukać Borysa, bo mieliśmy taką, wiecie, lekki sneak peek. Zobaczyliśmy, gdzieś tam łaził, co było bardzo podejrzane i krzyczał na nasz widok i było mu bardzo przykro. Masz kilof?
Mam, ja już mam wszystko.
No. Znaleźliśmy taką małą kopalnię, więc planujemy ją dzisiaj nieźle zeksplorować. Czekaj, ja tylko sobie zjem ten chleb, bo jestem nienajedzony. Jesteś gotowa na podróż?
Widziałeś ile... Gotowa, w lodówce widział ile chlebów nabrał?
No właśnie widziałem, jesteś potworem normalnie.
No.
Mamy w ogóle teraz mnóstwo farm.
Bo nasza farma dobrze prosperuje, to dlatego.
Mamy mnóstwo farm. Mamy jedną farmę przy statku, już nie chcę mieć tam iść, aż przy statku, przy samolocie. Wszyscy mnie hejtują, że mówię statek. Chodziło mi o statek powietrzny, nie hejtować mnie. Mamy dynię.
Ja go rozbiorę do następnego odcinka, o.
Ta, no właśnie musimy go rozebrać, bo mi tak do niczego się nie przyda. Raczej go już nie naprawimy. Będziemy budować Titanica. Madzia to wymyśliła, nie wiem, mnie to nie pytajcie, ja to nie jestem za tym pomysłem.
Albo czarną perłę.
Albo odlecimy rakietą. Nie wiem, zobaczymy, co się wydarzy. Idziesz za mną?
Maciek? Nie, ja już jestem na miejscu.
Jak to? Co ty się tak śpieszysz? Matko boska, człowiek idzie, pokazuje, co się wydarzyło.
O, mam krótkie nóżki i szybko biegam.
Znaleźliśmy jaskinię, która w ogóle wygląda mega podejrzanie. Ja się też zgubiłem troszeczkę, bo ma mnóstwo dyń.
A podejrzanie... O, czekaj, bo ja wzięłam, ja zrobię. Patrz, bo to można tak...
O, właśnie robimy teraz buźki halloweenowe, jej!
O, patrz. A.
No i to teraz widać, że to jest jaskinia Borysa, ewidentnie, nawet nie ma co gadać.
Musi być z tej strony, o.
Pyk. Od przodu, pięknie, piękne. Jestem wzruszony, Maciu.
Wiesz co, powzruszaj się o tutaj, bo tam już dziadostwo jakieś straszne widać.
No właśnie, będziemy musieli uważać, bo to jest jakaś opuszczona kopalnia z tego co widzę. Są tu jakieś tory, więc prawdopodobnie...
To ja sobie pójdę w drugą stronę.
Tu są dynie, a tam w tamtą drugą stronę lecą dynie?
A. Nie.
No właśnie, bo tam może być zawalony korytarz. Chociaż w sumie moglibyśmy to sprawdzić. A nie, tu nie ma, zobacz, to jest zawalony korytarz. Dobra, to idziemy w tą stronę, idziemy za dyniami. A ta już zbiera materiały, ty chciwcu.
Zbieram, bo potem będzie znowu, że ja przodem pobiegłam. No.
Dobra, w sumie prawda, dobrze gada kobieta.
Hit, hit.
Warto zebrać materiały, bo my nic nie mamy, a musimy być bogaci, kochani. Chociaż w sumie i tak jak na rozbitków, którzy są tutaj parę dni, to mamy mnóstwo rzeczy. Po kurde, tu jest jakaś pajęczyna, weź musisz mi pomóc, kobieta, ja się boję ciemności, a ty mnie zostawiłaś i kopiesz. Ała! Weź tu pomóż mi, proszę cię! Chodź tu, bo już mnie leją! Ty psu bracie! Chodź tu. Aaaa! Czekaj, zabiję go.
Możesz? Tak, ja go zabiłam strzałą, a ty dostałeś dwie i jedną masz w głowie, możesz sobie zobaczyć.
No, oż ty kurczę, faktycznie, to dlatego mnie coś tak tłukło, ja myślałem, że to jakiś szkielet jest. Ty, bo tam w tej pajęczynie jest jakiś spawner, wyjaż to...
Ja pomagałam.
O, czekaj, ja się zabiorę tym kolegą, ja się zajmę tym kolegą, idź rozwal spawner.
Tam jest szkielet! No to idź, ja zrobię tu.
Ty buraku, ty chamie, przychodzisz tu i bijesz moją kobietę. Myk, zabijamy pajączka, pajączku, nie myśl sobie.
Ja to chyba byłam bardziej tego pająka, bo jak to powiedziałeś, to pająk zaczął ciebie atakować. O, skrzynka!
Pomimo, że ja stałam koło niego.
O, rozbijać? Skrzynka jest? Najsik!
Jest skrzynka, ja tam chcę.
Kurde.
Czekaj, bo ja pływam. Uuu, napierśnik kolczy i mieczyk dla ciebie.
Co ty gadasz? A czemu dla mnie mieczyk?
Idź sobie weź. Bo ja mam.
A, o, ale też mam. O, jak tam polazłaś? Kurczę. Ale fajnie.
Pływam.
Aha, mogę sobie wziąć? Mówisz? I co mogę sobie wziąć? Mieczyk?
Wszystko.
Mówisz, że wszystko? Boże, jaka jesteś hojna kobieta, jesteś niesamowita. Madzia, chciałem powiedzieć Julia. Chodź ze mną, idziemy w głąb kopalni, musimy iść po poszlakach. O, ja tu znalazłem obóz! Zobacz na to!
Mam je.
Uczciwy obozik, powiem ci, tu złoto jest i mnóstwo wagoników. Będziesz mogła przywołać z powrotem szalonego kolejarza.
O!
Co ty na to? Globus!
<laughs> I dzban.
Ej, czy mi się wydaje, czy ten globus da się włożyć na głowę? Ej, jeżeli ten globus da się włożyć na głowę...
<laughs> Da się.
<laughs> Okej. <laughs> Ja dzisiaj z tym globusem chodzę przez cały dzień.
Jesteś piękny.
Nawet nie próbuj mnie przekonać, żeby było inaczej.
O!
Co?
Maciek, obróć się, obróć się.
Oż ty kurczę, jeździec po apokalipsy! Zabijaj go!
No już, już, nie.
Ty, ale to jest jakiś straszny kopacz. Ej, tu się coś pali? Czy mi się wydaje? Ej, tu jest... No dobra, już się nie dziwię. Chodź zobaczyć, co tutaj się dzieje. Stąd chyba jeźdźcy apokalipsy wychodzą.
Co?
Nie wiem, czy chcemy w sumie ich rozbijać.
Obróć się, obróć się, nie, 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 Maciek, nie!
Co? O, ty creeper! O, nie psuję na szczęście tego.
No.
Dobra, ja to rozwalam, bo nie chcemy więcej jeźdźców apokalipsy.
To ty to rozwalaj, ja będę tych ubijać.
Okej, to jest chyba jakaś kopalnia żelaza. Dobra, ja lecę powoli dalej oświetlać. No na razie Borysa ani widła, ani słychu, a to niedobrze w sumie. A nie, widzę jakieś światło! Chodź tu! O kurde! Napastują mnie! Ty mnie zostawiasz!
Dlaczego ty w tą stronę pobiegłeś? Kazałeś w drugą biec.
No jak? Tu są dynie porozstawiane. Mówiłem, że tam gdzie dynie.
Ale w drugą stronę też można.
Tak? O, okej, no dobra, no to już trudno, to sprawdzimy w takim razie tą stronę najpierw.
No tak.
Ej, tu oni wychodzą!
No, cuchną.
Kurde.
Ale czemu one na czerwono cuchną? Co im się dzieje? Ała!
Nie mam pojęcia, właśnie może to zabarykadujemy. Czekaj, masz coś, z czym można to zabarykadować, żeby one tu nie lazły, bo ich tu mnóstwo lezie.
Nie.
Dobra, walić to, uciekamy na dół. O, patrz!
No jedź to, proszę cię, kolego, jedź.
Co jest?
Patrz, patrz, patrz!
Co?
Jest! Czekaj, wezmę ciasto w łapkę.
Pomrzyj, takie skinni, pomarli, no jedź paprocha.
Co on mu... <laughs> Co on mu da?
Proszę cię. Proszę, jedź go.
Borysek!
Cześć?
Jedź go, kurczę.
Cześć?
Borysku! Cześć!
Kosmici, kosmici.
Cześć, spokojnie, mamy dla ciebie...
Ty zdejmij to z tego łba, bo się
To za
A,
przestraszył ciebie, no.
kosmita.
o czekaj, to ja, nie poznałeś mnie, przyjacielu! No, już zwiał, czekaj, zwiał już.
O!
A co to jest za...
Borysek!
Ty, tu jest jakiś bolg, jakiś...
Bolg.
<laughs> Okej.
Może ty jego... Ty, może jego ojciec. Dzień dobry.
Ej, to jest twój... Dobra, nie będę się pytał.
Sheo?
Tak, to ja! Cześć, przyjacielu Borysie!
Władzia?
Władzia, tak.
<laughs> Władimira z Rosji prosto dla ciebie przyjechała.
Tak.
Władzia i Sheo, cześć.
Proszę, mamy ciasto dla ciebie.
Ale czekaj, ale czemu okładasz tego biedaka? Zostaw go, co ty robisz?
Czego ty go skórą bijesz?
Ja go karmię go.
A jak karmisz skórą? On nie je takich rzeczy. Ej, co ty tu robisz w ogóle? Możesz to jakoś...
On nie jest skóra, to jest paproch. Jej paprocha!
Jaki...
Madzia, czy ty kumasz w ogóle, co się dzieje? Bo ja jestem trochę zakłopotany, mam wrażenie.
Nie, ja na początku myślałam, że to jego ojciec, ale czemu on bije własnego ojca, to nie wiem.
Jedz, jedz go.
Dobra.
Borysek, my ciasto dla ciebie mamy, masz ciasto.
Spróbuj go przekonać, żeby nie zabił ojca, ja go przeszukam w tej chwili, jak jest zaaferowany.
O.
Masz ciasto, jedz ciasto, no.
Borysek, dlaczego ty go bijesz?
No, no i umarł.
Ma tu dzwon.
Czemu ty go zabiłeś?
Nie wiem.
Och, czemu?
Co?
Borys go nie zabił, Borys go
Zabił go?
O, znaczy.
ratował.
Ej, zaraz, o co? Cześć, możesz wyjaśnić, kim był Bolg, za przeproszeniem, i czemu to był zombie z dynią na głowie?
Jak uratował?
Co ty mu zrobiłeś?
To był kolega Borysa i Bolg miał innych kolegów, Borys też miał innych kolegów, ale dawno ich nie widział, bo pomarli i teraz Bolku też.
No... Jak, co? <laughs> Co?
Jak pomarli?
Czemu ty masz tam niedźwiedzia polarnego, człowieku? O co, widziałaś to, Madzia? To jest niedźwiedź popularny w klatce.
Widziałam.
Popularny, niedźwiedź popularny.
Tego też trzeba nakarmić.
Czemu wszyscy zmarli? Czy wiesz coś na ten temat, czy raczej nie pamiętasz?
Borys nie wie, bo Borys nie widział, bo Borys stracił oko.
Jak to stracił?
Co? Ej, faktycznie,
Pokaż się.
Borys stracił oko i teraz ma tylko
popatrz na niego.
On ma jedno, on tak jakby krzywy miał to jedno, nie?
dwa.
No właśnie, to po prawej jest jakieś takie, powiem ci, jakby coś mu tam wyciągnęli.
No.
A co z tym okiem się stało?
Za duże.
Borys nie wie, kiedy to było. Teraz Borys ma dwa oka i to mu przeszkadza za mało.
O, jaki biedny. Dobra, znajdziemy to twoje oko. A ono gdzieś jest w kopalni?
Czekaj, ja o, Borysek, czekaj, ja muszę wyjść. Halo, pomóc mi. O, bo...
Madzia, czemu ty skubiesz mu kopalnię? On tu biedny mieszka. Może to jest, czy możemy skubać ci tutaj te rzeczy? Czy to jest twoja kopalnia? Bo nie wiem, bo wprosiliśmy cię tutaj troszeczkę. To jest twoje?
To jest kopalnia?
O, no to widzisz, on bardzo wie.
No dobra, ja nie wiem po co.
Borysek, ale ja mam...
Zdjęcia.
Borysek, ja mam dla ciebie, patrz, patrz, mam oko zastępcze, weź sobie tam załóż, o.
<laughs> Zgniłe oko pająka.
Dziękuję.
Nie jedz tego! No i masz. Ośmierdł.
Bardzo dobre.
Nie.
To ja też ci coś dam, Władzia.
A widzisz coś lepiej, czy tak średnio?
<laughs> A co dostanę?
Masz, Władzia, to dla ciebie.
O, dziękuję.
Władzia, dostałaś tego. Będziemy mogli Halinkę nazwać.
Borys pamięta, to jeszcze niedawno miał trzy oka. Teraz ma tylko dwa. A poza tym to Borys za bardzo nie wie, gdzie jest, bo Borys tutaj tak siedzi i mu tak smutno, tak bardzo, bardzo.
O, jest ci przykro.
Czasem Borys chodzi
Jo.
A to pewnie przez twoich A, to pewnie przez twoich zmarłych kolegów, nie?
tutaj.
Dobra, słuchaj, nie przejmuj się, wróciliśmy my, więc masz znowu kolegów.
Możesz iść z nami, u nas jest gdzie mieszkać, wiesz?
Jej!
Jakoś się mało ucieszył.
Borys chyba nie chce nigdzie iść.
<laughs> Schował się w tej tubie.
Ojoj.
Gościu, wyjdź, porozmawiamy, daliśmy ci ciasto dniowe, no nie bądź żeś niewdzięczny. No przyszliśmy tutaj do ciebie, oferujemy ci, ja mam na ciebie nawet drugie oko, proszę, weź sobie to oko i pójdź z nami, to jest dar dla ciebie, możesz nam zaufać, jeżeli ci się nie spodoba zawsze...
I oko dostałeś.
To oko mnie boli.
Borys!
Co to? To ty, Alfred!
Jestem Alfred, jestem twoim najlepszym kolegą, chodź!
Wróciłeś. Nie wiedziałem, Alfred, że jesz. Masz jeść, papacha, bo umrzesz jak inni.
Nie, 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 ja już jestem najedzony, ja nie jestem głodny, nie musisz mnie bić, ja już zjadłem chleb, patrz, jem, proszę, zjedzone.
A.
A to jest twoja koleżanka, Magdalena.
Dzień dobry.
O, cześć, Witold.
Dzień dobry.
<laughs> Witold, jesteś Witold.
Witam, <clears throat> dzień dobry. <clears throat>
Dobrze, czekajcie, bo zgubiłem kolegów Teraz Sheo i Madzia tu była.
Nie, nie szukaj, nie szukaj ich.
Sheo, gdzie jesteś?
Borys, stój!
O.
Halo, chodź, idziemy na górę. Chodź ty głupku, idziemy teraz na górę, ponieważ musimy wrócić do domu i poszukać twojego...
A zróbmy tak.
Zakopałeś go.
Teraz Borys już w ogóle nie widzi, żadnych oku nie ma.
<laughs> Borys, wyłaź. <laughs> Mam podejrzenia, że jego oko może być gdzieś w tej jaskini, więc poszukamy jeszcze tego miejsca.
A ja sobie zrobię takie ładniejsze. O, czekaj.
Nie wiem, gdzie powinniśmy właściwie iść.
A to stamtąd wezmę.
Czy w tą stronę? Dobra, wiesz co, może...
No tutaj masz na prawo, tam dalej masz na prawo. No dużo jest tych odnóg.
Myślę, <clears throat> że powinniśmy się cofnąć do samego początku, albo chociaż do tego miejsca.
Sheo!
Co?
Sheo, jakby co, Sheo, to wychodzę z kolegami na zewnątrz.
Aha, tak, bo on nie kuma. Dobra, okej. <laughs>
Alfred, ty wiesz, gdzie my idziemy?
Szukamy, Borysku, kochany, twojego oka. Jesteśmy twoimi przyjaciółmi. O, tu jest coś rozświetlone. Co tu się dzieje? Szukamy twojego oka, bo jest...
Borys już pamięta!
Ile tu surowców?
Borys kojarzy tą latarnię.
O, byłeś tutaj?
Ona miała coś wspólnego z okiem Borysa.
Ej, ej! Przypał, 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 pomocy! Idzie jakiś koleś oszalały. Jakiś zboczeniec.
Już.
Dobra, zabiłem go, jakiś napalony. Co to jest? Ej, widzicie to?
To, że kości na wierzchu to od razu zboczeniec.
Ej, widzicie to, co tu się dzieje?
Co to jest?
Jakaś głowa smoka.
Co to takiego było?
Skupmy się może na rozwaleniu tych szkieletów, bo jest ich tu miliard. Ała, bo oni mnie zabiją! Halo, pomoc! No i fajnie. O, dobra, ja muszę do was dojść, bo klasyka gatunku, oczywiście zginąłem. To jest moja 11. śmierć. Tak samo jak liczyliście przy tym odcinku, tak, to jest moja 11. śmierć. Już do was wracam. Borys, mamy to rozbijać, są jacyś twoi koledzy? Co, to wiesz w ogóle, co to jest za miejsce, czy nie wiesz?
Bić i bić!
A, dobra,
Bić, bić, dobra.
Borys nie podmiaje, idź sobie.
Borys ich nie lubi, dobra. Może oni ci podpierniczyli oko? Jak to twoje oko wyglądało? Jakiś konkretny kolor?
Borys coś widzi.
Co ty robisz?
Ła.
Wchodzisz w uzębienie tego smoka? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. On może zamknąć zawsze paszczę.
Patrz, patrz, tam coś jest.
Co to jest? Jakaś enderperła. Podoba ci się? Co to jest?
O, to moje oczko.
To jest twoje oko?
Mhm.
Okej. To jest szklane oko, a nie normalne oko. Może ci ktoś wyłupił kiedyś oko. To co? Oddajemy mu to oko? Ej, nie, czekaj, Madzia, ty masz...
No chyba tak?
Nie oddawaj mu, nie oddawaj mu, Madzia. Borys, zobacz, to ja, jednak to ja.
O, Sheo, gdzie byłeś?
No, poszedłem sobie. Słuchaj, Borys, żeby dostać oko, musisz iść z nami do domku, bo musisz tam się osiedlić, wiesz?
Borysek mieszka tutaj, tu jest dobrze.
Nie, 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 a Borys, a słuchaj, a wiesz może, czy gdzieś tutaj są jeszcze jakieś diamenty? Bo jakbyśmy znaleźli jeszcze jakieś diamenty w tej podróży, to w ogóle byłby super.
O.
Nie znasz jakiegoś miejsca, gdzie są diamenty?
Borys nie wie, gdzie jest teraz.
Dobra, to może przeszukajmy jeszcze tą jaskinię, tak wiecie, pro forma, żeby wiedzieć, że na pewno nie ma żadnej tej...
A masz pochodnie?
No właśnie, zostało mi jeszcze 9, a ty masz jakieś?
No właśnie, żadnych nie mam.
No dobra, no to nie, może w którejś z tych odnóg...
To ty idź przodem.
Dobra, to ja idę się rozglądać.
Borys został sam, się boi.
Ej, tu są już diamenty, blisko tu były! Borys, czemu to nie powiedziałeś, ty kłamco?
Pokaż, czekaj, już biegnę za tobą.
Tu są jakieś spawnery!
Wow!
Okej, więc może zbierzmy to na szybciora. Ej! O nie! Małe goście!
Jacor!
Jacor? Zabijaj go! Diamenty ja zbieram!
Oj, to nie jest ich za wiele, kurczę, na jeden kilof nie starczy, więc to bez sensu.
Otwieraj.
Dobra, proponuję wyjść z tej cholernej jaskini i kontynuować nasze piękne perypetie już poza nią.
Goni go.
Borys, wyjdź z tej jaskini, to już koniec twojego bytu tutaj, jesteś teraz szczęśliwy, widzisz światło.
To jakoś strasznie jasno, Borysowi się chyba nie podoba do końca tak jasno jak jest.
Ale słuchaj, jak będziesz miał dwójkę oczu, to będziesz lepiej widział.
Fajnie.
Co?
Tak, ci się wyrówna ta światłość.
Borys ma dwójkę oczu, brakuje mu trzeciego.
Tak, no mi się... Tak, no to jakbyś miał trzecie, cokolwiek, dobra.
No, no, no. A może słuchaj,
Jakie duże drzewo.
O właśnie, może on w drzewie zamieszka!
no, Sheo, właśnie, wsadźmy go tutaj, bo tu pod drzewem, tak prawie, wiesz, na powierzchni.
Jest ciemno!
No, on będzie zadowolony.
Borys, zobacz!
Tylko czekaj, chodź, ja tu skrzynkę naszą trochę opróżnię.
Ale fajnie, Borys będzie mógł się tutaj powiesić.
O, zwłaszcza
Ej, nie, co ty gadasz? Borys, co ty gadasz? Chodź tu! Tutaj masz drzwi, wejdź do drzwi, zobacz, tam jest miła pani, twoja koleżanka. O, zobacz. Jest! A nie, nie ma jednak pani, pani sobie gdzieś poszła.
Borys poddaje tego szkieleta! Dawaj moje oko!
Co? Co? Szkielet zabrał ci oko?
To chyba ten! Dawaj oko, ty bydalo!
Nie, to nie ten, to jest replika głowy babci, wiesz, na górze jest babcia, więc jak nie miałbyś z kimś porozmawiać, zawsze możesz pójść na górę. Dobra, no słuchaj, no to jest twój nowy dom, ciesz się. Madzia, możesz mu już mu oddać, obiecujesz, że tu zostaniesz z nami, czy nie?
No Borys musi tylko to przerobić, żeby było bardziej błotniste i smutne.
To sobie przerobisz jak chcesz, tylko...
Skoro tak lubisz.
Ale tylko obiecaj, że zostaniesz z nami, obiecujesz?
No niech będzie.
<laughs> Jezus, jaki to jest...
O! Władza wróciła. Gdzie byłaś?
Dzień dobry. Ale na spacerze.
Dobra, Władzio, daj mu to oko, zobaczymy, co on z nim zrobi, jestem ciekawy.
Proszę.
A jak planujesz sobie założyć to oko? Czy planujesz...
Trzeba je ten włożyć na miejsce.
Jak no jak? Na głowę? W jaki sposób to się włożysz? Dobra, wiesz co, ja nie wiem co ty... Nie wiem, czy chcę nawet wiedzieć. Jak już włożysz oko, to po prostu wyjdź do nas. My spróbujemy... Co? Coś zrobił?
Mhm.
Borys?
<laughs>
Co jest z okiem? Co zrobiłeś z okiem? Gdzie je wsadziłeś?
Nie pasuje.
O,
<laughs>
Co? To nie jest twoje oko? O mój Boże, dobra, wiesz co?
to czyje to oko?
Dobra, to poszukamy jeszcze któregoś dnia twojego oka, nie przejmuj się, a póki będziesz z nami, to w końcu je znajdziemy. Chodź, oprowadzimy cię w ogóle po naszej krainie. Mamy tutaj farmę arbuzów, nie wiem, czy ci się to spodoba, bo arbuzy to chyba są najwięksi wrogowie dyń, ale nie jestem pewien. Ale nie No nie depcz! Gościu! Pracowaliśmy nad tym cały miesiąc, a ty przychodzisz tu i demolujesz, zostaw, że to.
Co się stało?
Nie depcz! Ty, zaraz jak się chlasnę. Ty zostaw, zostaw.
Czemu jesteś taki niemiły? Sam zeptałeś.
Ty mi Ale nie... No Jezus, gościu, ale już tego ostatniego nie deptaj, proszę, Borys, proszę, nie trzeba, naprawdę nie trzeba. Dobra, chodź, chodź, pójdziemy.
To Borys mu przyjaciela. Będzie go pilnował. O.
No właśnie, pilnuj go, pilnuj. Boże, on prawie nam zdemolował całą zdeptał nam prawie wszystkie sadzonki, Madzia.
Tutaj też Borysa.
A, będę to naprawiać zaraz.
Co on robi?
Ja na razie sprzątam.
On zapuszcza jakieś korzenie, ja nie wiem. Patrz, tutaj mamy farmę dyń, specjalnie dla ciebie ją zrobiliśmy. Zobacz, Borys, fajna, czy nie?
Fajna, brakuje żelaza.
<laughs> Jak żelaza w farmie dyń.
<laughs> Co jest? Nie wiem, postawił nam żelazo. Tutaj mamy, zapoznaj się, to są nasze krowy oraz świnie. Świnia się nazywa...
Pamiętasz Halinkę?
Proszę.
Dał im drewno.
Borysek, Halinkę, tam Halinka.
On im chyba daje dary, wiesz? Zobacz, tu są nasze lamy i nasz osioł Ben.
Może i tak.
Co ty...
Proszę.
Mam wrażenie, że ci się kończą rzeczy, bo coraz gorsze dary dajesz. Co?
Czemu to takie wysokie? Teraz dopiero Borys zauważył.
A, no właśnie, chodź, tam jest babcia Gienia, to jest nasza babcia, która sobie tam mieszka, chodź.
Babunia.
Poznasz babcię, zawsze będziesz sobie mógł z nią porozmawiać, bo babcia to jest taka, wiesz, osoba, do której możesz zawsze zwrócić, jak masz problem, co nie? To jest babcia, babcia Genowefa, ona się tak patrzy na morze. Nie, zostaw babcię, ty chamie! Ty przychodzisz tu i bijesz babcię, zostaw babcię.
Borys nie wie, czy to jest jego oko.
A to nie jesteś <laughs> pewien jednak. Dobra, wiesz co, ja nie...
No bo jak tak jakby...
Podobne, coś podobnego. Ono jest wielkości twojej głowy, jesteś pewien, że w ogóle jesteś w stanie je założyć? Raczej nie. Chyba że to jest takie oko, co się na głowę nakłada, wiesz? Ja nie wiem.
Babciu, babciu. Chcesz paprocha?
<laughs> O Jezu, on ma jakiś problem. Jakbyś chciał łóżko, to możemy ci ogarnąć, ale na razie nie mamy owiec, więc musisz sobie poczekać, wiesz? Dajcie też znać w ogóle, jakie są wasze teorie oraz pomysły na temat tego, gdzie może być oko Borysa i czy w ogóle ono istnieje, czy go sobie nie wymyślił. Oraz piszcie również teorie na temat tego, jak Borys się mógł tutaj właściwie znaleźć. Boże, nie umiem odmieniać końcówek. Możecie sprawdzić też poprzednią serię Castawaya i zobaczyć, gdzie w którym momencie straciliśmy tego Borysa, czy on nam gdzieś zniknął i tak dalej. Warto to sprawdzić poprzedni sezon, więc link gdzieś tam będziecie mieli na pewno do tego poprzedniego sezonu. No i co, wpadajcie też na kanał Madzi, gdzie jest oczywiście trzeci odcinek, czyli ten poprzedni, żeby zobaczyć go i żebyście mogli mieć dwa razy więcej Castawaya w ten sam dzień, czyli we wtorek.
Mhm.
Borys, musisz oglądać kolejny odcinek.
No właśnie, więc bierzcie przykład z Borysa. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejny wtorek.